Życzę im po, po pierwsze, żeby nie chorowali na łuszczycę. Życzę, żeby pacjenci, którzy niestety chorują na łuszczycę, których dotknęła ta choroba, chorowali przede wszystkim w jak najłagodniejszych postaciach, żeby łuszczyca nie stanowiła dla nich problemu w normalnym, codziennym funkcjonowaniu. Życzę, aby opieka, która jest organizowana, która jest sprawowana nad tymi pacjentami, zarówno opieka dermatologiczna, reumatologiczna, opieka wielospecjalistyczna była jak najlepiej zorganizowana i aby pacjenci mogli jak najszybciej trafiać do dobrych, wyspecjalizowanych ośrodków i aby zajmowali się nimi jak najlepiej wyszkoleni lekarze, czego my tutaj w Centrum Medycznym Kształcenia Podyplomowego będziemy może nie tyle pilnować, ile będziemy to monitorować i będziemy się starali, aby lekarze, którzy zajmują się pacjentami, leczą pacjentów z łuszczycą czy łuszczycową chorobą, byli jak najlepiej przygotowani do wykonywania swojego zawodu.